Dobra, kurwa, jaramy to w chuj.
Się CBD to jest gówno jak chuj.
W chuj.
Jaramy to, aż się nie najaramy.
Nie!
Pacunek, kupuj mi to, kurwa.
To jest legalne!
Bo ja ale ja będę
Jaramy to.
To jest legalne, nie?
zmulony potem. Ja nie chcę potem prowadzić hulajnogi, nie.
Jaramy. 40 zł, kurwa.
Ile?
Ile? Chłopie, mam trójkę mecy, kurwa.
Ty, ale kartą można.
Nice, mate.
Ale ja mam więcej przy sobie tego.
Dobra, kupujemy to.
Dobra, bierz jednego, jedziemy na kontenery se skurwić pacunek nad Wartą i chuj.
Joint strawberry.
No i chuj, no zaraz już poprawiam.
Bierzemy to. Jak to się kupuje?
Amnezja to brzmi jak jakiś burdel.
Dobra, rzeźnik mi przelał 1000 zł widzowie, bo już nie miałem na paliwo.
Dobra, dawaj pacunek, kurwa,
A może ten strawberry?
Więc myślę, że rzeźnik
gipsztyla walimy.
Ej!
się nie obrazi, nie?
Ale to ma THC.
Nie no,
Nie ma, to jest CBD, to jest legalne.
Nie ma, nie ma, nie ma. To jest legalny biznes.
0,20. To ma pod
To ma, no przecież jest
No nie ma.
limit. Pod limit ma 0,20.
napisane jest. Jest tyle, ile jest dozwolone.
Czyli tyle, ile jest dozwolone. Czyli fucking nice, mate. Dobra, od...
To ja tego nie palę, bo ja potem będę spał, kurwa.
Nie, nie, nie.
To ja będę gorzej jak najebany.
Kupujemy to.
Dobra, takiej małej ilości nawet się nie opłaca palić, kurwa.
Kurwa, pacuneczek, normalnie, kurwa.
Ja to kupuję.
Trochę niżej tą kamerę, kurwa, ty pilnujesz?
Za pieniądze Dawida kupuję.
Kurwa, rozumiesz, że widzę, ja mam live'a. Tylko jak jadę, to mam inaczej.
Dawid, wiem, że pożyczyłeś mi pieniądze, ale no tutaj dla brata twojego pacunek muszę zakupić, nie?
Muszę zajarać dzisiaj, bo mnie kurwa telepie, mnie nie jarałem z 4 godziny.
Fucking nice.
Dawaj mordo, zajaramy! Zajaramy!
No dobra, ale i tak celowo.
Ty, 40 zł mi zajebało.
I nie ma jointa. Joint, joint.
A tam ziomek siedzi, kurwa, i kręci teraz.
Fucking nice, mate.
Tam kurwa rastafarianin.
Fucking nice, mate.
Wow!
Nie, bo będę...
Eee!
Ty kurwa, jakie popakowane.
Dobra.
Zajebiste jest.
Ale nie tu, dojedźmy gdzieś.
No chcę zobaczyć, jak to wygląda.
Ja nie będę musiał otwierać, tylko jak chcę, żeby mi tak...
Ale kurwa babol.
Dobra, no bo mamy streama, dobra tata, to nic ważnego jest, nara.
Ale pacun. Masz to dla ciebie, kurwa, pacunek.
Schowaj do taśki.
No tu nie ma miejsca, on ma.
Mork, chowaj.
Schowaj do plecaka, no kurwa. Przecież jest cały plecak.
Dawaj.
Fucking nice, mate.
Najwyżej mnie zawiną, nie?
Dzwonię na psy.
Ja normalnie...
Ja mam więcej towaru w tym, kurwa, stary. Nie tylko to.
Ja z sobą... Normalnie są psy, ja mówię, że masz jointa.
No tak! Ej, podpierdalamy go, żeby go na glebę i żeby mu sprawdzali odbyt, kurwa,
I chuj. Rozpierdalam się na ciebie.
A ja
czy chowa.
Ej, dobra, zjedzmy coś kurwa ciekawego.
na